Tu, gdy trwały walki o Przemyśl, o Lwów, o Wilno, podczas powstań na Śląsku, Wielkopolsce, wykuwała się myśl niepodległa i tu pod pomnikiem Orląt Przemyskich stojąc co roku, Państwu nie trzeba o tym przypominać, ale to jest nasz obowiązek, nasza powinność po to, byśmy manifestowali dzisiaj pamięć o tych, których nie ma, a którzy walcząc w AK, walcząc o niepodległość, jako żołnierze wyklęci, byli tymi Kolumbami. Dzisiejsi Kolumbowie w liczbie około 2 milionów są za granicą, wyjechali, pracują w różnych miejscach poza Polską. I to my jesteśmy odpowiedzialni za ten stan rzeczy. Ale oni na pewno pamiętają o Polsce, chcą tutaj wrócić. I naszym obowiązkiem patriotycznym wszystkich, którzy zajmują różne stanowiska i miejsca, jest to, by umożliwić im powrót tu do ojczyzny, do naszego miasta, do naszych miast na Podkarpaciu, na ziemi przemyskiej, do polskich domów, by mogli razem z nami, tak jak dzisiaj, świętować 11 listopada.
Salwa honorowa.
Salwa! Honorowa! Trzyma! Ładuj! Salwą! Pal! Ładuj! Salwą! Pal! Ładuj! Salwą! Pal!
Obrona Brodów, odsiecz z Krakowa i wreszcie atak na drugi brzeg. Most kolejowy, pociąg pancerny, w walce o dworzec porucznik legł. Dnia następnego w samo południe armaty polskie zaczęły grać. Szturmem zdobyty prastary Przemyśl zawsze przy Polsce będzie trwać.
I całym swoim życiem polskości tutaj strzec, bo Polska to jest wielka rzecz.